Siemaneczko, witam Was na kanale. Witam Was w prezentacji kolejnej firmy. Tym razem jest to firma A M S prowadzona przez Damiana. Słuchajcie, jesteśmy w Berlinie. Tutaj w hotelu, byłem w hotelu w sumie. Jak ktoś myślał, że pojedziemy manem albo premiumką, to nie pojedziemy manem, ale nie pojedziemy manem z tego parkingu. Słuchajcie, no A M S, co mogę o tej firmie powiedzieć? W sumie mogę mało o niej powiedzieć, bo tak na dobrą sprawę Damian już się dawno, dawno do mnie zwracał, no ale zawsze twierdziłem, że za krótko jest na rynku, że no wiadomo, no myślałem, że będzie to taka firma tygodniowa. O, chyba muszę sobie was troszeczkę tutaj wygiąć. Dobra. No ale Damian wytrzymał, znaczy wytrzymał, no cały czas yy, prowadzi firmę, jakoś mu to idzie. Jest to mała firma, słuchajcie. Firma jest odwzorowana z Reala. Mało tego, ma pozwolenie od właścicieli realnej firmy na prowadzenie takiej firmy wirtualnej. Chyba tak się trochę tutaj wciskamy na przejście. Idziemy właśnie po naszą ciężarówkę, którą będę się poruszał. Z tego co wiem na dzień dzisiejszy, tak na sam początek mogę powiedzieć, że chyba jest jedno miejsce w firmie. Także jak ktoś by szukał jakiejś firmy, żeby sobie pojeździć, to śmiało może wbijać. Sobie przejdziemy przez ten szlaban. Słuchajcie, jest to MAN Euro pięć. Jeden, to jest taki mój ulubiony model, jeżeli chodzi o Mana, lubiany, nie ulubiony, bo jak wiecie, ja to tak za Manem nie za bardzo. Ja polubiłem tego Mana z tym dźwiękiem silnika Omyjkowskiego i jakoś mi, mi się on spodobał. Słuchajcie, no, no żadnej rewelacji w takiej skinu czy czegoś nie ma. A, ja sobie oczywiście blendę walnąłem, a on w oryginale nie powinien mieć tej blendy, no ale wiadomo, ja nie, nigdy nie odwzoruję tego auta w stu procentach, bo po prostu no, no nie mam na to czasu i, i tak naprawdę było dużo zabawy, ale Damian ogarnął temat, przysyłał mi zdjęcia. Jest bardzo dużo modyfikacji na koła, naprawdę, żeby skonfigurować ten samochód, to trzeba się troszeczkę nasiedzieć w menedżerze, znaczy w warsztacie. No, troszeczkę tam się siedziało. Dobra, słuchajcie. Kronka. Zwykła kronka z takim oto skinem. Manik, tak jak wam mówiłem. Nic też specjalnego. czterysta osiemdziesiąt Euro pięć. Także ładujemy się do środka, słuchajcie.
Tak jak wam mówiłem, o, tam jest, tam jest butla jakaś z wodą, butla gazowa. Słuchajcie, ja tutaj nic go nie konfigurowałem tak, żeby ani żeby mi pasował, ani żeby zrobić tak, jak on jest oryginalnie w firmie. Wydaje mi się, że on jest tak, jak oryginalnie w firmie. Ma bardzo dużo dodatków, naprawdę, odpalimy go. Podobają mi się te kontrolki wszystkie zapalane w tych manach, one jest naprawdę super. Jak mam jeździć manem, to naprawdę no tym modelem mi się fajnie jeździ. Słuchajcie, my się poruszamy dokładnie, ja jadę z Berlina do Poznania. Bardzo krótki kurs, standardowa procedura, coś tam pościemniam. Coś tam pościemniam, chociaż mówię, za dużo nie mam co, bo no mówię, no co mam dużo powiedzieć, jak każda firma, tak? Yy, baza jest w budowie bodajże. Baza będzie się mieścić w Nowej Soli. Także jeszcze bazy nie ma. Nad tym wszystkim pracuję. Ma fajnie ogarnięte moim zdaniem to, co zobaczycie zaraz forum. Swoją stronkę. Także to jest naprawdę fajnie ogarnięte. Tylko gdzie my tu mamy jechać? Bo ten G P S mi tutaj trochę nie łapie. W lewo. Także zaczynając od samego początku, słuchajcie, A M S, z tego co tu z Damianem rozmawiałem na TeamSpeaku, także przypuszczę, że, bo tam zna tych szefów tej firmy, że to jest połączenie, skrót, połączenie pierwszych liter imion i nazwiska A M S. Tam nie będziemy wnikać w jakie imiona, jakie nazwiska mi powiedział, ale nie będziemy tutaj publicznie, że tak powiem, świrować pawiana, że wiemy nie wiadomo co. Słuchajcie, wozi stal. Najgorsze jest to, że wozi tej stali po dwadzieścia cztery tony. Ponoć oni tak wożą właśnie. A kurde, trochę te auta mają ciężko, no ale co zrobić? dwadzieścia cztery tony stali, wozi tylko stal, nie bawi się tam. O właśnie, mandat nabiłem sobie, ale stać mnie. Nie bawi się tam w żadne, yy, w żadne jakieś pierdoły po dwanaście, po dziesięć ton. Nie, stal dwadzieścia cztery tony w firance i bez gadania. Z tego, co, co się orientuję, tak jak mówiłem wam na początku, jedno auto jest wolne. Na dzień wczorajszy była to premiumka. Ja sam mówiłem, żebym nią chętnie się przejechał, bo dawno premiumką nie jeździłem. W żadnej firmie nie jeździłem chyba premiumką, nie. No ale dostałem tego mana. Nie ma co narzekać, też nie jest zły.
No co dzisiaj będę te mandaty tak łapał? Kurde blade. Tutaj się trochę zawinąłem. No i, i co? To standardowo tak, to co, to co powiedziałem na początku, to już jest, to już prawie, prawie wszystko. No ma trzech kierowców. Myśmy rozmawiali parę dni temu i z tego co wiem, właśnie jeden kierowca wczoraj, czy no ostatnio jakoś na dniach, nieważne czy odszedł, czy został zwolniony, po prostu jednego kierowcy nie ma, dlatego jednego szuka. Z drugiej strony no, odwzorowuje tą firmę w ten sposób, że yy, ma taki tabor jaki ma, czyli ma tą premiumkę, ma, ma na Euro piątkę i ma, ma na Euro szóstkę. No natomiast y, tamta firma w realu już pozmieniała troszeczkę tabor i już chyba są same Euro szóstki z tego co mi mówił, ale wiadomo, nie będzie y, zaczynał y, firmy od samych Euro szóstek. Także on się z tym odwzorowywaniem troszeczkę zatrzymał na początkach tamtej firmy. No i ma taki tabor jaki ma. Moim zdaniem jest to bardzo dobre posunięcie. No natomiast mówię, przez to, że to jest dość mała firma, to takiego dużego ruchu w niej nie może być. No wiadomo, jak jest łącznie trzy czy cztery osoby, bo teraz już się trochę pogubiłem, czy trzech kierowców łącznie z nim chyba jest. No to wiadomo, to jest za mało osób, żeby był cały czas ruch jakiś na forum, czy, czy nawet na, yy, na konferencji firmowej. No to... Ale coś się dzieje, chłop, chłopaki jeżdżą. Teraz otworzył sobie firmę, yy, znaczy wziął sobie firmę podwykonawczą jeszcze do siebie na forum. Także jakiś ruch tam widzę na tym, na, w tej jego działalności, bo mówię tak, obserwuję już ją od, od chwili tą firmę ładnej, od kilku tygodni, jak nie miesięcy. No i to nie było tak, że on sobie do mnie napisał, on mi wysyłał parę razy różne tam yy, swoje projekty. Zaraz te projekty zresztą zobaczycie, te jego projekty, jego projekt strony, forum, takie różne tam pierdoły. No i tyle, jak widzicie, no co, no tak jak mówiłem, ta baza będzie w tej nowej soli, tam będzie to cała nowa sól będzie jest, czy będzie budowana. Bo to wiadomo, że dzisiaj nie jest takie proste, żeby... Jeszcze sobie tu spojrzę, czy coś ważnego zapisałem.
No i oczywiście nie ma tak, że pobiera ładunek tam, gdzie zostawia, następny ładunek pobiera. Czasami na załadunek yy, spedytor wysyła na przykład nawet sto pięćdziesiąt kilometrów od miejsca ostatniego rozładunku. Także to też ściąga troszeczkę tak z reala, żeby nie było tak jak jest w E T S-ie, że tam gdzie ładunek odstawiamy, możemy sobie wygenerować następny i bierzemy z tego samego miejsca, nie dojeżdżając nigdzie na pusto. Także mówię, żadnej, żadnej hecy nowości tutaj nie ma, aczkolwiek jest jedna rzecz, która co prawda nie działa. Ja ją wam pokażę na forum zaraz, jak się znajdziemy. A nie działa z y, dwóch powodów. Z pierwszego powodu takiego, że jeszcze y, Damian nad nią pracuje, a drugi powód jest taki, że nie wiadomo, czy ona będzie działać, żeby nie było jakiegoś spamu. Y, to jest pierwsza firma i tym on mnie nawet troszeczkę tak przekonał, żeby, żeby go nagrać. To jeden z powodów, do, który mnie przekonał, żeby go nagrać. Jest coś takiego jak zamawianie sobie transportu, czyli osoba z zewnątrz, na przykład ja mam dzisiaj taki kaprys, wchodzę sobie do niego na forum i mogę sobie zamówić taki transport. Czyli tak jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, ale jak nie potrzebowałby spedytora, tak? Po prostu, tylko że on by dostawał co chwilę maila, że ktoś tam sobie zamówił. No i on teraz myśli, jak to, w jaki sposób to rozwiązać, żeby nie było czegoś takiego, że zaczną mu specjalnie tam jakieś małolaty pisać, nie? A dowieź mi stamtąd dotąd, stąd do tamtąd, wiadomo, no. To by trzeba było, to by trzeba było grubszej rozkminki na to, bo wiadomo jak jest, jak się ktoś dowie, że coś takiego można wykorzystać, to będzie zaraz sobie, a to ja mu dzisiaj, on ma trzech kierowców, to mu tam nastukam tych zamówień, nie? I w jeden dzień on będzie miał tyle zamówień, że on tego nie, nie zdąży przez pół roku z chłopakami rozwieźć. Także moim zdaniem jeden plus duży za takie rozwiązanie, chociaż nie wiadomo, czy to rozwiązanie może wejść w życie, bo ja uważam, że to jest fajna sprawa, ale z drugiej strony z drugiej strony to może być kłopot. No ale kto to wie? Mówię, to jest pierwsze, pierwsza firma, w której ja coś takiego zobaczyłem. Tak jak mówię, ja dostawałem wcześniej y, jakieś tam y, pokazówki, co się z tą stroną dzieje, co się dodaje, co się odejmuje. No mówię, no ważne, ważne, że coś się dzieje. To nie jest tak, że tylko a, pokażemy firmę, a za tydzień jej nie ma. No mam nadzieję, że, że będzie się cały czas rozwijał. Myślę, że my tu dłużej nie będziemy nic świrować więcej, bo nie ma co. Ja sobie, słuchajcie, tu zjadę zaraz na parking, tylko jeszcze zobaczę.
Dobra, tak wszystko Wam w miarę powiedziałem to, co chciałem. Z takich podstawowych informacji, które jakby kogoś interesowało. To, że są od początku października dwa tysiące szesnastego roku, że ta firma istnieje, no to powinienem na początku to powiedzieć, powiedziałem teraz. Początek października, czyli do końca roku to już masz trzy miesiące mamy. I już mamy marzec, to jest prawie pół roku. No to myślę, że już jakiś tam, jakiś tam wynik jest. Gasimy dziada. Jeszcze kto by chciał go zobaczyć z zewnątrz, to proszę bardzo. Ja sobie pyknę fotkę, może będzie fotka na Facebooka. Także ja się z Wami na razie żegnam. Zobaczcie sobie zlepek, jak ja tam wracałem. Ja tymczasem się przygotuję i widzimy się na forum.
No dobra, jesteśmy sobie na forum firmy A M S Transport Spedycja. Jak widzicie, na shotboxie się tam coś, coś dzieje. Historia firmy, ogłoszenia, pozwolenie, różne pierdoły. Jak będziecie chcieli sobie w to wszystko powchodzić, to link do forum będzie yy, oczywiście pod filmem. Teraz to, co nas najbardziej interesuje, czyli ciężarówki. Jakie oni mają.
Dwa many. No Euro piątka to jest oczywiście ten, którym ja jeżdżę. Właśnie zawsze mi się to podoba, jak są zdjęcia dodanych ciężarówek. No i Euro szóstka, którym jeździ Damian. No wiadomo, Euro szóstka to już jest na, wiel- na większym wypasie, jakby nie było. No ale jeszcze jedna ciężarówka, która mi się podoba, już chyba, nie, no nie że mało, ale niewiele firm ma taki, taki model. To jest S C S Oscar Renault Premium. <laughs> Z tego co widzę też bez blendy. Tak trochę dziwnie, dziwacznie wygląda yy, premiumka bez blendy, no ale czterysta sześćdziesiąt koni, Euro pięć, dwa tysiące piętnasty rok, no proszę. Dobra. Gdzieś ja, gdzieś ja tutaj za, za, zalazłem za daleko. Yy, naczepy. No naczepy to, naczepy to tak jak mówiłem, to ma tylko tą jedną kronkę. A czy jedną? Tylko taki model naczepy ma. Proszę, z numerami rejestracyjnymi. Odpowiednie auto ma numer, odpowiedni numer, naczepa ma odpowiedni numer. No proszę. U mnie na pewno to nie działa, bo z tego co widzę to niestety, ale mój man ma yy, numery niemieckie z tego co widziałem. Już się z tym nie chciałem bawić. Zresztą to nie jest pierwszy raz, kiedy ja się nie, nie bawię z takimi rzeczami, bo po prostu na to nie mam czasu. No tutaj widzę, że yy, już jest jakaś firma Zambrzycki Transport. No ale moje zdanie na temat firm podwykonawczych w niedużych firmach, które mają tam po dwóch, czy trzech, czy czterech kierowców, znacie, także ja się nie będę wypowiadał. To jest ewidentnie zdanie każdego, że tak powiem, prowadzącego szefa firmy, który sobie bierze firmę podwykonawczą. Ja za tym nie jestem, ale okej. Słuchajcie, wejdziemy sobie właśnie teraz na ich stronę, tą, która mnie właśnie przekonała, jak zobaczyłem, jak on tam nad nią pracował. Yy, przekonała mnie, żeby tutaj do tej firmy przyjść, bo naprawdę tu jest włożony kawał dobrej roboty. No oczywiście flagowe auto musi być Euro sześć, no bo jest bardzo ładne, nie ma się co oszukiwać. No i witaj na oficjalnej stronie, na oficjalnej stronie firmy. Miejscowość jest.
Krążki stali można załadować, no. Dobra. O nas, czyli o firmie, dlaczego ta firma i kierunki, w jakie jeżdżą. Te kierunki chyba nie są już teraz, z tego co rozmawiałem z Damianem, tutaj aktualne. Także jeździ się praktycznie po takich mapach w grze, jaką się ma. Żeby nie było tak, że ktoś zobaczy, o to ja nie idę, bo tu tylko się jeździ, nie wiem, tutaj się jeździ tylko na wschód, to ja nie idę. No, jeździ się praktycznie wszędzie. Słuchajcie, Tabor też bardzo fajnie. Tu jest ten y, wolny man, to ja nim teraz jeżdżę. I Renault Premium. I teraz nie wiem, bo jeden samochód tylko jest wolny. No to nie będę się tu, bo to może nie jest na bieżąco wprowadzane. Także mamy statystyki, jaki ma przebieg, kto nim jeździ. No i co ciągnie. Cennik oczywiście jest. Euro za kilometr. I tutaj jest właśnie zamów usługę. I teraz podaje się swój e-mail, wybiera się jaką, jaki typ załadunku jest nam potrzebny, opisujemy i zamawiamy transport. Tu oczywiście nie, nie działa, że tak powiem, także nic nie da, że tu będziecie wchodzić i zamawiać, bo nic tutaj na razie nie działa, właśnie nad tym on y, pracuje. Y, bardziej główkuje. Jak to rozwiązać? Moim zdaniem jest to bardzo fajny pomysł. Pierwszy raz się z takim czymś spotkałem. No ale jak znam życie, to się nie sprawdzi w wirtualu, bo no bo po prostu to nie zadziała, bo ludzie będą sobie po prostu tak zamawiali. Chyba że, no nie wiem, no ja na to nie mam pomysłu. Słuchajcie, jest zakładka praca. Yy, są oczywiście wymagania, jakie trzeba spełnić. C V można składać na forum, od razu nas przekieruje na forum. Rekrutacja jest zamknięta, to jest na pewno nieaktualne, bo z tego co wiem, tak jak Wam cały czas mówię, yy, szuka jednej osoby konkretnej, która będzie troszeczkę jeździła. Yy, dalej mamy statystyki. To jest też bardzo fajne, że tutaj nam pokazuje, yy, kto ile przejechał kilometrów, ile zrobił tras, jakie ma średnie spalanie, bardzo fajne. Ile ma zarobione? Chyba dla firmy to jest. Łączną masę towarów, jaką przewiózł i zużyte paliwo. I statystyki miesięczne mamy, słuchajcie, to jest też dobre.
Statystyki miesięczne, marzec dwa tysiące siedemnasty. O, proszę bardzo. I to jest statystyki. Luty. Tutaj jeździło z Damianem właśnie. Z Damianem było trzech kierowców i zobaczcie, coś tam pojeździli. No, bardzo fajnie. W tym miesiącu widać tylko szef na razie jeździ. Bardzo dobrze, niech chociaż szef jeździ. Oczywiście forum to przeniesie nas na forum. Kontakt, no to wiadomo, yy, mamy kontakt. Mamy adresy, pod które możemy się skontaktować z szefem, czyli najprawdopodobniej z Damianem, na pewno. O telefon wątpię, żeby działał. No ja bym swojego telefonu tak nie podawał na stronie, no ale... Dobra, słuchajcie, ja myślę, że to by było na tyle. Jeszcze patrzałem tutaj na Facebooka, ale tutaj widzę jakieś ogłoszenie, że logo z fanpage'a zostało zdjęte z powodu tego, że ludzie dzwonią do realnej firmy, nie wiedząc czemu. I zadzwonił do niego jeden z szefów, czyli do Damiana, prosząc o zdjęcie loga. No czyli ściągnął logo, także nie ma loga firma A M S. Jest tylko naczepa, a tutaj nic nie ma. No, troszeczkę zastanawiające. Może po prostu ktoś się mylił i dzwonił, nie wiadomo. Dobra. Słuchajcie, przeskakujemy z powrotem na forum. I co? To by było na tyle, myślę. Taka krótka ta relacja w sumie z tej, z tej firmy, no bo tak jak mówiłem, mała firemka, trzy samochody. Być może jak się zgłosi więcej osób chętnych jeździć u, da, u Damiana, to może on dokupi jakieś samochody, bo z tego co wiem, no chyba nie ma nic przeciwko temu, żeby tam jeden czy dwa samochody dokupić. Także jeżeli ktoś ma ochotę, proszę bardzo. Tak jak mówiłem Wam, linki będą w opisie filmu do strony firmy, do fanpage'a, do forum. Także ja zapraszam Was chociaż do odwiedzenia. Sami ocencie po swojemu, czy się Wam to podoba, czy nie. Być może ktoś z Was się załapie na jeżdżenie w tej firmie. A tymczasem ja się z Wami żegnam, pozdrawiam, trzymajcie się, na razie.